Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu. Ostatnio są upały, więc musimy uważać, nie wychylać się za bardzo, bo słońce może nas potraktować. Więc <clears throat> z tego wniosek od razu, w jakim świecie żyjemy, że na wszystko musimy uważać. Ten świat jest dziwny. Uzależnieni jesteśmy od materii, od chemii, od naszych neuronów, od ciała, od mięśni, od wszystkiego, od słońca, od księżyca i innych planet. A propos planet i życia na tych planetach, to już mówiłem nieraz, ale przypomnę, że życie na Ziemi w naszym Układzie Słonecznym jest tutaj tylko i na jednym z księżyców Jowisza. Tak mi ojciec Pio powiedział na rozmowie. Ale tam jest inne życie niż tutaj. Więc żyjemy w świecie trudnym dla każdego. Wpadamy w różne uzależnienia, potem z nich ciężko się wydostać. Powstają różne organizacje, różne mafie, różne unie i próbują nami zarządzać jakieś korporacje wielkie, które promują L G B T B po to, żeby oni na tym zarabiali, żeby się mi łatwo kierowało ludźmi, którzy nie mają dzieci, a żyją w różnych związkach. To wszystko jest polityka mechaniczna, polityka ekonomiczna i jednocześnie ideologia. I łatwo się uzależnić. Tak samo jeśli chodzi o tą naszą Unię Europejską, to bardzo fajnie w Telewizji Narodowej mówił Stanisław Michalkiewicz o Unii Europejskiej, jakie były tego początki. Początki były w tysiąc dziewięćset piętnastym roku się zaczęło. Pewien projekt powstał i to się tak rozwijało. Oczywiście potem pierwsza wojna wywołana przez Niemców, bo chcieli zawładnąć Europą i światem. No, ci, którzy się rozwijali międzywojennie, między wojnami, Polacy, szła, szedł postęp ogromny, no to przerwano. I druga wojna światowa, i znowu Niemcy. I tak naprawdę potem powstały różne tam y, projekty jeszcze inne i tak powoli to szło przez dziewięćdziesiąt parę lat, aż do momentu powstania Unii Europejskiej. Zrobili to Niemcy. Unia Europejska powstała między Przez Niemcy i Rosję przy okazji. Oni też brali w tym udział. Dlatego ojciec Pio kiedyś mi powiedział, że Polska, że Niemcy z Rosjanami się dogadują nad głowami Polaków. I tak było. I cała ta Unia Europejska i ten Zielony Ład i to wszystko, to wszystko jest robione przez Niemców. Bo mm, pierwszą wojnę przegrali, drugą przegrali. Już za bardzo nie chcą wojny, ale chcą zawładnąć to, co ostatnio Scholz powiedział, że oni chcą rządzić całą Europą, a nawet światem, więc do tego dążą. I okazuje się, jak mówił Stanisław Michalkiewicz, że <clears throat> cały ten traktat Unii Europejskiej to nikt tego nie przeczytał. Nikt, mówi, ani Lech Kaczyński, który tam podpisywał różne rzeczy, ani Lewica, która spowodowała, że weszliśmy do Unii Europejskiej. Nikt tego nie czytał, bo to są ogromne tomy, a tam jest zawarte między innymi to, że będzie federalizacja, że nie będzie państw suwerennych. I cały czas do tego dąży się. Widzicie, co Tusk robi, co robią Niemcy. Dążą do rozbicia państw narodowych. I to, ten proces jest zapisany już, już od dawien dawna i tego się trudno z tego się wycofać. Bo będą robić wszystko, żeby rozbić państwo, żeby było właśnie byle jakość, bieda, Zielony Ład między innymi też do tego należy. Wszystko robią, aby zniszczyć narodowe państwa i żeby tylko Niemcy rządziły, a my tylko ich wyrobnikami. Więc trzeba to wiedzieć i modlić się, aby tak się nie stało. Kiedyś ojciec Pio mówił, ale to nie do mnie, do kogoś innego, że Unia Europejska się rozleci. No i przypomnę to, co powiedziała mi Teresa Neumann, która przychodziła na rozmowy. To już ponad około trzydziestu lat temu mi powiedziała, że już się dzisiaj modli o to, że jak niemieckie wojska będą przechodziły przez Polskę, żeby nikomu nic nie zrobiły. Więc ruchy będą, będą wściekać się Niemcy. Już nam podrzucają uchodźców nielegalnych. Policja nam podrzuca do Polski. No po prostu jest to coś niesamowitego. I Tusk na to wszystko się zgadza, bo on wie, że to tak zadziała. Ale modlimy się w tych sprawach, aby Polska się nawróciła, zrozumiała, przecież iskra z Polski ma wyjść i będziemy jeszcze innym pomagać narodom, więc narodowość ocalimy, ale to może potrwać jeszcze trochę i wiele bólu z tego powodu będziemy mieli. <clears throat> Od momentu, kiedy Tusk obalił z Wałęsą premiera Olszewskiego, to ojciec Pio mi wtedy właśnie powiedział, że będziemy na kolanach zdobywać wolność z powrotem.
Po części zapisu zdobyliśmy tą wolność i znowu nam zaczynają odebierać, ponieważ część ludzi fałszywych, złych, niedobrych zagłosowało na, tych, na ten zły rząd, na tych złych, na to P O zło, niemieckie P O przecież, bo za niemieckie pieniądze P O było zakładane, więc sami widzicie, jaki rysuje się obraz tego wszystkiego. Więc módlmy się i wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy, <clears throat> również różnych uzależnień. Też mnie tam prosicie o osoby zmarłe, bo też tam Maciek mówił, że miał sąsiada, właśnie on umarł, więc módlmy się również za nich wszystkich. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Przeczytam wiersz Maćka, tego, którego znacie już ze zdjęcia, ostatnio u mnie był, co wydał wiersze. <clears throat> Znaczy był tam u, u, w ogrodzie Majki i mamy, tam żeśmy się spotkali, bo ja tam na ogół po południu jestem, tam coś się pracuje, podlewa w ogrodzie i tak dalej. Więc czytam wiersz Maćka. Modlitwa jakby żal. Przeżyłem dzień niewytłumaczalnie, bezsensownie. Ciepłe ptaki zajrzały mi w oczy, przecież nie wiem, nie widzę. Jeśli rok ma cztery pory, to na pewno jestem w piątej i jeszcze wybija dwudziesta piąta trzydziestego drugiego trzynastego miesiąca. Wejdź w moje ramiona, kusicielko dobrych, zbawczyni złych, muzo wojen fetyszu pokoju, nie zapomnij, że nie jesteś jedynym bożkiem tego świata. Przeżyłem dzień niewytłumaczalnie, bezsensownie. Ciepłym ptakom wyrywałem włosy, a teraz świata już i deszcz, świta już i deszcz zaczyna mizdrzyć się do słońca. To teraz yy, jakieś rozważanie z drugiego tomu. <clears throat> Tak, szukasz, ale to jeszcze za mało. Musisz znaleźć, jaki jest sens poszukiwań. Jeśli znajdziesz coś innego niż Boga, to zbłądzisz. Staniesz się podróżnikiem w kosmosie. Wiecznie będziesz szukał po planetach. Rodził się tu i tam, umierał. Bóg jest wszędzie i bez problemów możesz Go znaleźć. Po to masz zmysły i umysł, aby przez nie doznawać najpiękniejszych przeżyć. Piękno jest pamięcią Boga. Bóg jest idolem idolów. Musisz być wyjątkowy. Pamiętamy Boga. Dlatego tak się buntujemy, że jeszcze nie jesteśmy w idealnym świecie, bajkowym świecie w niebie. Ale nastąpi ten moment. Oby jak najszybciej. Ojciec Pio mówił nam, róbcie wszystko, aby żyć tu już ostatni raz. A planetę naszą nazwał kołchozem, czyśćcem. Bo tu się haruje i cierpi. <laughs> Głównie. A jak nawet nie pracujesz, a jesteś chory i leżysz obłożenie, to, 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 to cierpisz. Nie pracujesz, ale cierpisz. Ale twoja płuca i serce pracuje. Także praca jest cały czas. <clears throat> Bez ustanku. Okropny świat. Następna myśl. Jakiekolwiek ścieżki i praktyki z zakresu duchowości nikomu nic nie dadzą, czy to buddyjskie, hinduistyczne, czy katolickie. Wszystkie te kierunki i teorie wymyślił człowiek w poszukiwaniu istoty wyższej od siebie, a gdy jej nie znalazł, postanowił na tym zarabiać pieniądze i zdobywać władzę nad świadomościami innych. Ani cel, ani pośrednie praktyki same w sobie nie są celem. Cel jest nieosiągalny, nierozpoznawalny. To, co widzimy oczami, jest jedynie jego przejawem. Stworzono liturgię wokół tej idei i ludzi dla tej dogmatycznej liturgioteologii wszystkich religii nienawidzą się i zabijają. <clears throat> I taka krótka myśl. Bóg nikomu nie wyznacza drogi. Dał życie i mamy to życie jedynie poznawać i kosztować go, a jak trzeba szlifować je, by było coraz lepiej. I ojciec właśnie mówił, ma być lepiej, a nie gorzej. Pewnie, że nie będzie lepiej, jak będziemy się starzeć. <laughs> Nie dołężnieć, to lepiej nie będzie.
Lepiej będzie już w niebie później, ale tutaj na ziemi jako ludzie musimy starać się, aby było jak najmniej konfliktów, jak najmniej złej ideologii, złej wiedzy, złego postępowania, złych uczuć i złych manipulacji politycznych. Wszystkie ścieżki duchowe, mantry, różańce, odwoływanie się do Boga albo do diabła to jedynie atrapy, których charakterystyczną cechą jest doprowadzenie do samouwielbienia, do zdobywania popularności i tworzenia niezliczonych teorii, których człowiek bardzo lubi słuchać i je tworzyć. Trzeba nam czegoś więcej, zbliżyć się do prawdziwego Boga, porzucając wszelkie pojęcia i teorie, które są ludzkie, umysłowe. Gdy się wszystko pokona, oczyści się z naleciałości umysłu, charakteru i ludzkich potrzeb, może uda nam się chwycić chociaż palec Boga. Ojciec Pio mówił, że niewiele potrzeba, żeby się zbawić. I będę to powtarzał, bo zapominamy właściwie to codziennie o tym. Bóg nie wymaga wielkich rzeczy od nas, cudów i innych bajerów. Wymaga prostoty, uczucia miłości, dobra i przebaczania. I mówił ojciec tak, że, że wystarczy, żeby być dobrym, przebaczyć i kochać wszystkich jednakowo. Jednakowo wszystkich, nawet tych złych, lepszych, gorszych, nie wiadomo jakich, w sukienkach, bez sukienek, <laughs> obojętnie kto. Wszyscy mamy taką samą duszę, czy jesteśmy ciemni, biali, czy jacyś inni. Kwestia tylko edukacji jest. Edukacji. Wczoraj akurat byliśmy w jednym miejscu, to widziałem, bo we Wrocławiu to już dużo tych mm, Afrykańczyków jest. To widziałem Polaka, już tak po pięćdziesiątce człowiek był, wysoki mężczyzna, bardzo tak udawał i takiego młodego. I miał przy sobie piękną murzynkę. Wysoka, może miała prawie dwa metry. No jakaś modelka chyba. No, no coś niesamowitego. Tak piękna, no że aż wszyscy się obracali za nią. Patrzyli, bo nie wierzyli. Chudziutka, wszystkie kształty takie idealne po prostu, jak może mieć kobieta. No i, i, <laughs> i nie była biała, czarna była. I ma duszę taką samą. Piękna kobieta, naprawdę. Uśmiechnięta, oczy, rysy twarzy niesamowite. A czarna. Tak do końca nie czarna, taka na maks czarna, taka troszeczkę czarna. Znaczy bardzo czarna.
Ale są tacy, co są na, naprawdę jak, jak czerń, ale ona nie. I ona też ma duszę przecież. Wszyscy mają. Pamiętacie z historii Kościoła, gdzie Kościół głosił takie głupoty, że po prostu aż wstyd o tym mówić. Gdzie mówił, że kobieta nie ma duszy. <laughs> Byli tacy pseudoświęci, co tak wymyślali sobie. <clears throat> Że lepiej mieć mężczyznę niż kobietę. No tak kiedyś głosili wariaci w kościele. <clears throat> No ale taka jest tu natura. Sam byłem zaskoczony kiedyś, jak pytałem o, o właśnie homoseksualistów, o lesbijki i tak dalej, z, z którymi Jezus się spotykał, bo wtedy, zwłaszcza w Rzymie, to była moda na, na takie rzeczy. Nawet były wojska specjalnie tworzone z homoseksualistów, bo oni się kochali i walczyli lepiej. No były takie rzeczy, działy się. I ojciec Pio mnie zaskoczył. W pewnym momencie byłem sam w szoku. Dlaczego? <clears throat> Żeby, widocznie, żeby kochać i zrozumieć innych słabości ludzkich zmysłów, ludzkiego umysłu. I powiedział mi, że wśród apostołów też byli homoseksualiści. No po prostu byłem w szoku, naprawdę. Ale to wynika tylko z słabości ludzkiej. <clears throat> Potrzebujemy pewnej energii, no i to się zaczyna. I jeszcze jedna myśl. Osoba, która rozumie, jak porzucić wszystko pochodzące z umysłu, może chodzić do kościoła, modlić się jak inni, jeśli ma takie przyzwyczajenia. To jej w niczym nie przeszkadza. W sercu zawsze jest niezależna, bez względu na wszystko. I z pamiętnika. <clears throat> Czytam z roku osiemdziesiątego, siódmego grudnia. Taki kiedyś pisałem pamiętnik, ojciec Pio mi kazał, no to troszkę tam popisałem. Wigilia Świętego Niepokalanego Poczęcia. Moja księżniczka obchodzi jutro śliczne święto. Chcę być cały dzień z nią. Jutro z kolei Wigilia moich imienin. Podoba mi się ten zbieg okoliczności, a może wymyśliła go Matuchna Najświętsza, jeszcze przed moim narodzeniem. W zasadzie nie lubię swoich imienin. Krępuję się, jak, jak mi ktoś składa życzenia, bo niby za co. Co takiego dobrego jest we mnie, aby dać, aby do człowieka się uśmiechać i gratulować mu? Dlatego imienin swoich jakoś nie lubię, by nie powiedzieć czegoś więcej. Świętość dopiero przede mną, a tu zaczynają się jakieś życzenia. To nie to.
Muszę zostać świętym, prowadzić życie ascetyczne, umartwione. Na ile mnie tylko stać, tak będę milszy Bogu, próbując ograniczyć mięso, a może nawet wcale porzucić, aby solidaryzować się z biednymi, głodnymi i słabymi. Tylko czy przełożeni się zgodzą? Na wszystko trzeba w zakonie mieć pozwolenie, nawet na jedzenie. <clears throat> Bo jak się składa trzy śluby, ślub czystości, posłuszeństwa i ubóstwa, no to o różne rzeczy trzeba pytać, żeby mieć. <clears throat> I na koniec jeszcze coś, czy już kończę? Nie, to długi wiersz, to już koniec. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości. Jedzcie lody, schładzajcie się, pijcie, bo gorąco jest, można łatwo. Ja wczoraj to miałem takie, zawsze jak są duże upały, to taki, czasami mam taki szum w głowie chwilami, albo nawet takie lekkie zawroty. Pamiętam jak w zeszłym roku, a w tym roku też już mi się zdarzyło w taki upał, no w ogródku tam pracowałem, no i niestety niedobrze mi się zrobiło. Musiałem uciekać, w zawroty, ciemno w głowie się robi <laughs> właśnie od słońca. A w zeszłym roku to miałem bardzo mocno właśnie też tak sobie, a pójdę w ten upał. Było tam trzydzieści pięć prawie, no tak, gdzieś trzydzieści pięć było, ale w słońcu to wiadomo, to ponad czterdzieści na skórę idzie. Więc zrobiło mi się niedobrze, ciemno w oczach, na wymioty się bierze, więc musiałem uciekać do cienia, gdzieś tam się skryć i za chwilę przeszło. No więc widzicie, taki jest świat, uważajcie. W ogródkach z rana albo wieczorem <laughs> podlewać. W dzień się nie da za bardzo, chyba że jest duże drzewa są, no to tam pod drzewem. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się i pa pa.
W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzam świętych wielu, by przekazać światło dni. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność i prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostra Faustyna, królowa Jadwiga, Teresa Wielka, Jan Bosko, Michał Archanioł, z Franciszkiem z Asyżu. On Patronem moim jest, z nim umówiłem się na wiele żyć. Wstecz Jan Bosko i Teresa Wielka zawsze przy mnie są. Przy moim pisaniu, w mojej głowie światłem świecą w noc. Lekkość w moich słowach, w ważnych sprawach z ich mocy tkwi. Ojciec Pio zawsze mówił, że to dar z góry mi. Ojciec Pio mówił do mnie: Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność, ich prowadzenie, moje pióro zawsze ruszy. Siostrą rozmawiałem przez ponad trzydzieści lat. On mi dał duchową mądrość świętych głosów cały świat. W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzał świętych wielu, by przekazać światło dni. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc.